Spotykamy się po raz kolejny na Adwentowych Dniach Skupienia w Krakowie-Łagiewnikach, aby tutaj wzrastać duchowo, ale również aby budować więź w Katolickim Stowarzyszeniu Civitas Christiana. Więź szczególnie z tymi osobami, które biorą udział w tegorocznych rekolekcjach. Tegoroczne rekolekcje są wyjątkowe z dwóch względów. Przede wszystkim z tego, że uczestniczymy wspólnie w Eucharystii, w miejscu, gdzie możemy czerpać ze zdrojów miłosierdzia. A po drugie, dlatego, że mamy wyjątkowego rekolekcjonistę, księdza Wojciecha Węgrzyniaka, który stara się przybliżyć nas do zrozumienia nadziei. Czym jest nadzieja dzisiaj? Jak my możemy czerpać z nadziei?
W tym roku program Adwentowych Dni Skupienia Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana był nieco bardziej rozbudowany. No jak zawsze jest centralnym jakby punktem, co jest Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie-Łagiewnikach, ale spotkaliśmy się pierwszego dnia również w innych miejscach. Pierwszym takim miejscem był Kościół Karmelitów na Starym Mieście w Krakowie. Ojciec Karol Amrosz, proboszcz tamtejszy, najpierw oprowadził nas nieco po kościele. Następnie mieliśmy mszę świętą w kaplicy Matki Bożej na Piasku, Pani Krakowa. Wspaniała liturgia, słowo, które do nas ojciec proboszcz wygłosił. To był taki dobry wstęp do dalszej części rekolekcji. Drugim punktem w naszej wędrówce na tutaj Wzgórze Łagiewnickie, do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia był Kościół na Skałce. Gościli nas ojcowie Paulini na czele z ojcem Mariuszem Tabulskim, przeorem klasztoru na Skałce. Ojciec Mariusz wygłosił dla nas konferencję. Pomodliliśmy się koronką do Bożego Miłosierdzia, bo to była okolica godziny 15. Zwiedziliśmy również kryptę osób zasłużonych spoczywających w podziemiach właśnie kościoła na Skałce. Byliśmy obecni na mszy świętej, jak zawsze sprawowanej pod przewodnictwem księdza biskupa Jana Zająca, twórcy budowniczego Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie-Łagiewnikach. Ksiądz biskup jest z nami co roku, no to jest też dla nas wielka taka duma, wielki zaszczyt.
Wierzę, że tegoroczne Adwentowe Dni Skupienia to również czas dobrego przygotowania do świąt Bożego Narodzenia.
Proszę, dla kierowcy, proszę.